Salam alejkum. Dzisiaj porozmawiamy sobie o świecie islamu, ale nie tak jak to się w Polsce robi, czyli badziewnie i tylko normalnie, normalnie, racjonalnie porozmawiamy o świecie, o świecie islamu i o kontaktach świata islamu z Europą wczoraj, dziś i w ogóle, bo ja jestem zawsze zdumiony, że w przeciwieństwie do Europy Zachodniej, która jak się zastanawia nad relacjami ze światem islamu, które są nie do uniknięcia, tak kupujemy od nich ropę na przykład, to... Um, aha, no dobra, to najpierw jeszcze chciałem wcisnąć uwagę techniczną, o której zapomniałem, że najpierw opowiem swoje, swój wykład, a potem dopiero odniosę się do czata, chatboxa, tak? Bo kilka osób pisało, że jest pewien chaos, kiedy na bieżąco próbuję odpowiadać na chatbox. No dobrze, więc <clears throat> mój wykład polega na tym, że dzisiaj powiem wam, jak moglibyśmy podchodzić do zrozumienia świata islamu i, dla, i jakby było właściwe podejście do tej, do tej sprawy. W Europie Zachodniej się to uskutecznia, to podejście, u nas kompletnie nie. Może dlatego, że poza Tatarami i Turkami Polska w zasadzie kontaktów z islamem nie miała. Trochę handlowania, trochę wojowania i tyle, nie? Natomiast Europa Zachodnia miała rzeczywiście kontakty bardzo liczne i, i bardzo różne, pozytywne, negatywne ze światem islamu przez wszystkie wieki. I oni czasami nawiązują do tego, żeby zrozumieć, o co, o co chodzi, z czym się ten cała cywilizacja islamu, czym te kraje islamskie się jedzą, że tak powiem. Bo mówi się na przykład o tym zderzeniu cywilizacji, tak, że to jest nie do pogodzenia. No, fak, czy tak faktycznie jest? Czy to jest nie do pogodzenia? Czy to, że mamy tabu w innych sprawach, bo mamy tabu w innych sprawach, mamy w innych sprawach, na przykład, nie wiem, aborcja i eutanazja, znaczy aborcja i, i antykoncepcja to nie jest specjalny problem dla świata islamu na przykład, to może was szokować. By to bywa problem, ale to nie jest taki problem jak dla chrześcijan w Europie na przykład. No, za to no, dyskutowanie z Koranem jest dużo trudniejsze niż dyskutowanie z Biblią, czyli widzimy, że tabu są w innych miejscach położone. No i teraz mamy <clears throat> takie, taką sytuację. Oczywiście Koran jest także źródłem prawa, chociaż nie do końca, bo w dużym stopniu używa się, na przykład Pakistan ma brytyjskie prawo, Turcja ma szwajcarsko-francuskie prawo, więc to nie jest tak do końca, że Koran jest źródłem prawa, nie? Więc takie mówienie, że za każdym razem, że Koran jest jedynym źródłem i prawa, i religii, i moralności, no to jest trochę uproszczenie, to tak nie jest.
No dobrze, ale jak już następuje takie zderzenie, zderzenie cywilizacji tak zwane, to tak a propos, ja jestem wielkim przeciwnikiem tych wszystkich szokerów konserwatywnych typu Huntington. Zobaczcie, że nikt go już nie czyta, nie? Huntington o zderzeniu cywilizacji pisał, nikt go już nie czyta. Um, kolejne marudy to Koneczny, sam sobie przeczy co chwilę, byleby wyszło, że Polska katolska to to. Oswald Spengler nazywa socjalizmami, konserwatyzmy nazywa socjalizmami, uważa, że najlepszy jest socjalizm, konserwatyzm niemiecki, bo co, bo tak. I że, że, że imperium zbudowali tylko Brytyjczycy, Hiszpanie i Niemcy. No myli się, imperium zbudowali tylko Brytyjczycy i Hiszpanie. Niemcy na pewno nie zbudowali nigdy żadnego imperium między, międzykontynentalnego. <clears throat> No ale to był Szwab, więc, więc szwabił i konserwatyzował i kłamał. Tak samo jak Koneczny był polskim kłamcą, tak samo Spengler był niemieckim kłamcą. Więc ja nie jestem zwolennikiem tych wszystkich wielkich narratorów, Toynbee, jak to cywilizacje startowały, umierały. Bzdura tam, wszystkie cywilizacje trwają nadal w jakiejś formie. Cywilizacja łacińska to jest w sumie Watykan, cywilizacja brytyjska to jest City i giełda londyńska. Wszystko trwa cały czas. Wszystkie cywilizacje, wszystkie imperia zachodnie się zlały w NATO. No więc nie, nie mówmy bzdur, po prostu zastanówmy się czasem, tak? Natomiast hmm, czy coś, co mogłoby być nazwane zderzeniem cywilizacji, jest do pomyślenia w dawnych czasach? No tak, jest, oczywiście. Czasami zdarzają się takie dziwne sytuacje, ale właśnie nie wiadomo, czy to jest, czy to jest zderzenie cywilizacji, czy zderzenie epok. Zaraz wam wszystko powiem, o co chodzi, a jako pomoc naukową mam tutaj film, który zrobiliśmy z kolegą od teatru, też Piotrem, już wiele lat temu. Opowiem najpierw trochę o tym filmie, a potem i powiedzcie też w komentarzach i na chatboxach, co sądzicie o takiej formie wykładowania, że używam scenek rodzajowych i teatralnych, ale to napiszcie mi po, jako do wyjaśnienia czegoś, do pokazania czegoś. To, co tutaj zobaczycie, to to jest spotkanie, tak jak my mogliśmy to przedstawić. Oparte to jest na spotkanie cesarza, właściwie sułtana, sułtana Maroka, Sidi Mohameda, którego gra kolega, to jest ten z tukanem. Tukan gra rolę papugi, oczywiście papugi nie mieliśmy. I on jest tutaj sułtanem Sidi Mohamedem. Spotkanie ma miejsce w tysiąc siedemset sześćdziesiątym piątym roku. Ja gram kupca Jeana Salve, Jean Salva, tak się nazywał, tak mało francusko, ale to był francuski kupiec, tak bardziej z Włoska się nazywał. No ale tak czasem jest, tak? Oni się tak nazywają czasami Francuzi. Castella, Bardella, Salva, bo to są po prostu ludzie o korzeniach włoskich <clears throat> i szabałckich i tak dalej, korsykańskich. No i ten Jean Salva, kupiec francuski, mieszkał w Maroku i Sidi Mohamed polecił mu przyjść do siebie i zapytać o politykę bieżącą jego króla Ludwika piętnastego. I ta polityka była wtedy, wtedy relacje między Marokiem a Francją uległy gwałtownemu pogorszeniu, więc Sidi Mohamed chciał się upewnić, czy atak, jaki planuje uskutecznić Ludwik czternasty za pomocą floty, żeby zniszczyć nadmorskie miasta Maroku, czy ten atak, czy on dobrze rozumie sytuację jakby. I będzie dosyć szokująca propozycja, która jest jak najbardziej prawdziwa, kontrpropozycja, żeby zamiast ataku Ludwik piętnasty zrobił coś innego. I to jest jak najbardziej, to jest naj, jak najbardziej fakt autentyczny, historyczny. To jest wyciągnięte z książki, nie wiem czy wiecie, że my mamy bardzo dobrego marokanistę w Polsce. On jest, się nazywa Andrzej Dziubiński. Andrzej Dziubiński. Napisał kilka fajnych, bardzo, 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 bardzo fajnych książek o historii Maroka i relacji Maroka z Zachodem. Posłuchajcie.
Jean, y, y, gdzie, gdzie są moje papiery?
Ej, kupiec!
Y, musimy sprzedać.
Kupiec!
O, chyba przyszedł ktoś od sułtana.
Kupiec, ty!
Tak.
Nasz pan Sidi Mohamed cię wzywa!
Oj. No.
Chodź! On nie lubi czekać.
Dobrze, wezmę tylko jakiś podarunek i już pędzę.
Hmm.
Już, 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 tak, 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 tak.
No!
To sułtana to tędy! Y, tak, oczywiście, dziękuję.
Wasza sułtańska mość, podobno chciałeś mnie widzieć. Czym ja, skromny kupiec, mogę ci pomóc? Mam dla waszej sułtańskiej mości prezent. Jest to globus sporządzony przez naszego kartografa zaledwie dziesięć lat temu, bardzo aktualny. Widać doskonale posiadłości waszej sułtańskiej mości.
Czyż ten prezent pochodzi od twojego króla Ludwika?
No, no tak, tak.
Aha. A, a propos. <clears throat> Podobno twój król chce spalić moje nadmorskie miasta.
Ja nie wiem, to, to tak, to, to by było straszne. Dlaczego?
A?
Jakiś, słyszałem, że jest jakieś naprężenie, ale nie wiedziałem. Ja jestem tylko kupcem handlowym.
Ciekawe, a jak sądzisz, ile by mogło kosztować spalenie takich kilku moich nadmorskich miast?
No ale ja nie sądzę, żeby mój król coś takiego zrobił.
Człecze. Hmm?
Zresztą nie czuję się kompetentny w tych sprawach, że...
Ty jesteś kupcem! Ty mi tutaj nie czaruj. Kupiec wie, ile takie rzeczy mogą kosztować. O, więc?
Ale naprawdę lepiej byłoby spytać kogoś z y, marynarki wojennej.
Mam tu ciebie, to pytam ciebie.
<clears throat> No dobrze.
Nie wykręcaj się.
No dobrze, no. Za, za zaopatrzenie um, działa pewnie co najmniej jeden, dwa, jed, kilka batalionów może. Może o wyżywienie, podróż, żeglowanie, suchary.
No.
No tak może siedem, może osiem milionów liwrów.
Wiesz co?
osiem milionów liwrów. <clears throat> Nie wiem, czy wiecie, liwr po francusku oznacza funt. Francuzi, francuska monarchia też miała kiedyś funty. Zamiast miała, zanim przyjęła podczas rewolucji francuskiej franki, to miała też funty, tylko że funt po francusku to livre. Tak, taka ciekawostka. Czyli osiem milionów liwrów. Tyle by kosztowało zrobienie wyprawy, żeby zniszczyć nadmorskie miasta marokańskie. osiem milionów liwrów. I usłyszawszy tę tą informację od kupca, Sidi Mohamed wysunie kontrpropozycję dyplomatyczną.
<clears throat> Napisz do swojego króla, że gdyby mi przysłał połowę tej sumy, to bym sam spalił te miasta.
Yy, połowę z ośmiu milionów cztery.
Tak, napisz mu tak.
Yy, oczywiście, oczywiście.
No. Hmm.
Połowę, czyli cztery miliony liwrów niech król Francji da Sidi Mohamedowi, a Sidi Mohamed sam spali te nadmorskie miasta. O czym nam mówi ta informacja, ten fakt autentyczny z historii? Bo my oczywiście wprowadziliśmy, zrobiliśmy to w formie satyrycznej, ale taka rozmowa, no nie wiadomo jak przebiegała dokładnie, dokładnie, tak więc czemu nie? <clears throat> Natomiast sułtan Sidi Mohamed, jak się dowiedział, że to był całkiem zdolny władca i on, on, on jak się dowiedział, że król Francji chce wydać osiem milionów liwrów, żeby zniszczyć jego nadmorskie miasta, no to dlaczegoż by po prostu nie zaproponować Ludwikowi piętnastemu, żeby jemu dał, jemu, marokańskiemu sułtanowi, dał te czte-, dał cztery miliony liwrów, a czyli on za połowę sumy sam zniszczy swoje własne miasta. No i teraz, czy ty mamy tu do czynienia z zderzeniem cywilizacji, czy tylko temperamentów, czy Sidi Mohamed był jakimś straszliwym okrutnikiem, czy o co tu chodzi? Czy w islamie jest w porządku palić swoje własne miasta, czy to tylko w Europie jest to takie dziwne, a tam jest niedziwne? <clears throat> Otóż oświadczam wam, że nie mamy tutaj do czynienia ze zderzeniem cywilizacji, mamy do czynienia ze zderzeniem epok. Mamy tu do czynienia ze zderzeniem epok. Sidi Mohamed rozumuje mniej więcej tak samo, jak rozumują władcy średniowieczni. Władcy średniowieczni europejscy zawierali ze sobą takie właśnie deale, bo niby czemu nie? To są tylko kupcy. Przypomnę, że Ryszard Lwie Serce chciał sprzedać Londyn, tylko nie znalazł kupca. Często ludzie myślą, że to jest jakaś bajka. Nie, to nie jest bajka. Naprawdę chciał sprzedać Londyn. Nie rozumiał, po co mu Londyn potrzebny. Ludwik, Ryszard Lwie Serce, król Anglii, chciał po prostu w trzynastym wieku, na początku trzynastego wieku, chciał po prostu, na przełomie właściwie dwunastego i trzynastego wieku, chciał po prostu mieć wolne ręce od, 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 od tego, od całej Anglii w zasadzie. Tak? Sam się czuł raczej, pisał poezję prowansalską, czuł się bardziej Francuzem, Ryszard Lwie Serce, on Richard Lionheart to jest, czyli te tożsamości były tak porozrywane w średniowieczu, że Ryszard Lwie Serce chciał sprzedać Londyn. Tego typu dawanie w zastaw swoich własnych ziem bez żadnego cienia sentymentu, też plądrowanie swoich własnych ziem, jeżeli na przykład przypomnę, że Stefan Batory potraktował, to jest szesnasty wiek, ale to jest Polska, więc też zapóźnienie, Stefan Batory potraktował Gdańsk jak pirat.
Po prostu wycisnął grosze z Gdańska, bo mu były potrzebne na wyprawę wojenną, a aparat Rzeczypospolitej nie produkował podatków na tyle szybko, żeby... Tak to po prostu jest. Te tożsamości rozerwane, one się zdarzały w, w historii um, krajów europejskich wcześniej. W dwunastym wieku, w Polsce to nawet w szesnastym wieku. Więc to nie jest zderzenie cywilizacji, to jest zderzenie dojrzałości dwóch różnych. Ludwik, Ludwik piętnasty, Ludwik piętnasty żyje już w świecie, w którym spalenie swoich własnych francuskich miast to się nie godzi. Tak? To monarchia jest jedną całością. Ale więc to zszokowało oczywiście Ludwika piętnastego, ale nie powinno w sumie tak naprawdę, dlatego że cofnijmy Francję o trzysta lat do tyłu i mamy to samo. Mamy spiskowanie rycerzy przeciwko sobie nawzajem, wciąganie władców, których my byśmy uznali za obcych, oni ich nie uważali za obcych. Wtedy arystokraci naprawdę w średniowieczu uważali się, że wszyscy stanowią jakąś jedną rodzinę. Później już to mniej było, bo powstały te monarchie narodowe, aparaty urzędnicze, to już nie było takie proste. W czasie, w czasach Ludwika piętnastego to tak nie było, to już on się czuł Francuzem. To było ważne. A, ale w takich czasach, dajmy na to piętnasty, szesnasty wiek jeszcze we Francji, na przykład ten pisarz Brantôme, szesnasty wiek, on po prostu spiskował z Hiszpanami przeciwko Francji i on by nie wiedział, o co nam chodzi, gdybyśmy go za to skrytykowali. A to był szesnasty wiek na przykład, nie? Czyli my mamy do czynienia z cywilizacją, która... Cywilizacja islamu to jest cywilizacja, która jest zapóźniona. I to jest klucz do zrozumienia jej. To nie jest inny świat. To jest zapyziały świat. Oni nie mają, oni mają jeszcze ciągle dominujące lokalne tożsamości, klanowe tożsamości i one dominują nad, inny, nad narodowym poczuciem na przykład. W związku z tym na przykład sprawę reguluje rodzina, klan, region i islam. Nie, nie, nie bierze w tym udziału interes narodowy, interes społeczny, bo nie ma czegoś takiego jak naród i społeczeństwo tam. Więc to dlatego my mamy problem ze zrozumieniem świata islamskiego. A traktowanie tego w kategorii zderzenia cywilizacji jakoby, by, jakoby tylko dlatego, że mamy tabu w innych miejscach, To byli inni ludzie, jakaś inna planeta. Samuel Huntington uczynił wiele zła tak naprawdę, bo utrudnił, a nie ułatwił rozumienie tych wszystkich spraw. Poza tym Samuel Huntington mówił też, pisał też bzdury, bo on mówił, że cywilizacje się nie mogą przenikać, no chyba że amerykańska z meksykańską. A tak swoją drogą, jakim prawem uznał, że meksykańska cywilizacja jest inna od amerykańskiej? To też jest zachodnia cywilizacja. Więc mamy, nie przejmujmy się opinią niedokształconych, modnych, konserwatywnych strachajłów, tylko patrzmy na historię i, i, i próbujmy zrozumieć, że my mamy aparat poznawczy do rozumienia świata islamu. Ja na przykład zawsze się dziwiłem, czemu ludzie się tak strasznie boją tego islamu. Ja wiem, że jeden na milion będzie człowiekiem, który lubi z plecaczkiem chodzić i wiadomo, co się dalej dzieje, tak? Ale um, <clears throat> generalnie rzecz biorąc, dlaczego tak się może dziać? No dlatego, że właśnie nie ma tego społecznej lojalności, tak? Tylko jest najpierw to, czy ja lepiej rozumiem islam, czy on, tak? Na przykład i się zabijamy, nie? O to. Przy, wiecie, że w książce Ludzie prości, ludzie niepokorni o piętnastowiecznych Niemczech Norbert Schindler, niemiecki wybitny historyk, zamieścił taką scenę, gdzie Dominikanin i Franciszkanin pobili się prawie na śmierć o jakiś drobiazg w liturgii. Dominikanie i Franciszkanie zwalczali siebie tak bardzo, że gdyby nie fakt, że i ci, i ci mieli chody u papieży, to mielibyśmy do czynienia z ogłoszeniem herezji, że, że ci są heretykami albo ci, albo jedni i drudzy. I wa- tak ważne były te spory, żeby dobrze rozumieć tego całego Boga, tą całą liturgię, to wszystko, to było tak ważne, a tak nieważne było spokój społeczny. I to jest tylko pięćset lat temu. I pamiętam, jak była kiedyś w tej książce Bóg nie jest wielki, Christopher Hitchens napisał, że, że miał taką sytuację, że kiedyś w Białym Domu było przyjątko jakieś tam w związku właśnie z George'em Bushem i jego akcjami przeciwko terrorystom. No i był tam jakiś gostek, który nie powiedział, kim jest, tylko spytał po prostu jakiś ważny tam doradca. Zapytał z grupy Busha, spytał Hitchensa, dlaczego muzułmanie są takimi fanatykami. I Hitchens powiedział, odpowiedział prawidłowo, odpowiedział jak człowiek, który zna sprawę. Christopher Hitchens, którego ja cenię nie, o wiele wyżej niż Dawkinsa. Dawkins to jest biolog, on nie rozumie ludzi, nie rozumie cywilizacji, nie rozumie historii.
Natomiast Hitchens tak, to jest dziennikarz, historyk. I Hitchens powiedział, że to jest młoda religia. Islam jest młodą religią. On powstał sześćset lat po chrześcijaństwie, prawda? Hidżra, czy ucieczka Mahometa z Mekki do Medyny, następuje sześćset z górą lat po, po Jezusie. No i teraz mamy, to zapóźnienie robi swoje, tak? Czyli on mówił, że każda religia jest agresywna. Przypomnijmy sobie naszą w tysiąc czterysetnym roku. To tak jak właśnie przed chwilą mówiłem o tych Dominikanach, tak? I Franciszkaninie i Dominikaninie niemieckim, którzy się pobili na śmierć na ołtarzu w książce Norberta Schindlera, bo ty jesteś bezbożnikiem, bo tak rozumiesz. Nie, ty jesteś bezbożnikiem, bo tak rozumiesz. <clears throat> No i, i wtedy zaczynamy rozumieć, nie? Dlatego zaczynamy rozumieć, dlaczego mm, inkwizycja na przykład wtedy była i tak dalej. Więc my musimy, my musimy mieć mniej arabistów, którzy nam mówią, że to nie są ludzie, tylko jakaś inna planeta, a więcej historyków od relacji muzułmańsko-europejskich z przeszłości, żeby zrozumieć sprawę. Po prostu. Także jeszcze raz taka propozycja, jaką zrobił Sidi Mohamed,
<clears throat> No dobrze.
Nie wyskręcaj się.
No, o, suchary liwrów.
O! Wiesz co? <clears throat> Napisz do swojego króla, że gdyby mi przysłał połowę tej sumy, to bym sam spalił te miasta.
to, to jest szokujące dla Jeana Salwy, sympatycznego, łagodnego kupca z roku tysiąc siedemset sześćdziesiątego, ale to nie jest, nie byłoby szokujące dla jakiegoś kupca z czasów Ryszarda Lwie Serce albo innego króla średniowiecznego Francji, Polski, Anglii. To nie byłoby szokujące. Często jest tak, że to, co bierzemy za różnicę cywilizacyjną, nie zawsze musi nią być. Może być po prostu innym etapem rozwoju historycznego. I dopiero wtedy mamy pełny obraz. I ja w ogóle postuluję, żeby mniej rozumować na zasadzie zderzenia cywilizacji, a więcej na zasadzie próby szukania czegoś podobnego u nas kiedyś, żeby sobie poradzić i wiedzieć, jak rozmawiać z nimi. No.
Powodzonka wszelkiego, niech Allah będzie z wami. A ja jeszcze mam jeden bardzo podobny temat do tego, ale to za chwilkę. To osobny film, bo to jest trochę inny temat, a też dotyczy islamu.